W sezonie letnim we Wdzydzach Kiszewskich na przyjezdnych czeka całe mnóstwo atrakcji, do których już trzeciego lipca dołączy kolejna z nich.
Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich e, mieszkańców, e, wszystkich e, turystów przybywających na terenie Kaszub na mm, e, seanse filmowe do Wdzydz e, przy scenie letniej e, w Centrum Usług Turystycznych. Będziemy w każdą środę e, lipca od godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści wyświetlać e, filmy. E, Natomiast w sierpniu od godziny dwudziestej pierwszej e, seanse filmowe będą wyświetlane. E, Tem-, tematy, czy tutaj tytuły skierowane jak najbardziej do, do rodzin, do, do całych e, i, i dla tej, i dla widowni troszkę młodszej, i dla starszej, także e, bardzo serdecznie zapraszam. E, Też e, będzie na miejscu stoisko e, gastronomiczne, także e, w razie niepogody też zapewnimy, zapewnimy zadaszenie, także jak najbardziej zapraszam do korzystania e, z tej oferty, którą e, Państwu tutaj przygotowaliśmy. E, Pierwszy seans e, będzie to e, film pod tytułem King Kong e, w najbliższą środę trzeciego lipca o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści we Wdzydzach.
W poprzednich latach seanse w plenerze wzbudziły zainteresowanie całkiem sporej grupy ludzi. Organizatorzy wierzą, że i w tym roku nie będzie inaczej.
Jest to też już kolejna edycja, tak to nazwę, e, tego, tych, tych seansów, tego kina letniego. E, Widać, że z roku na rok zainteresowanie było coraz większe, e, większe tłumy i myślę, że oferta jak najbardziej e, ta trafia do, do turystów i do mieszkańców, e, którzy chętnie korzystają z, z możliwości e, obejrzenia filmu e, w plenerze.
Organizatorem kina letniego jest Zakład Sportu, Kultury i Turystyki Gmina Kościerzyna.